Witajcie, drogie zodiakalne barany. Witam Was na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna. Kochani, przede wszystkim wszystkiego najlepszego. 21 marca rozpoczął się Wasz sezon urodzinowy. Kończymy po połowie kwietnia, dlatego wszystkiego najlepszego dla zodiakalnych baranów, dla osób, które mają urodziny w tym sezonie. Życzę Wam spełnienia marzeń, energii do działania, której <laughs> chyba Wam nie brakuje. I przychodzę dzisiaj do Was z prognozą na kwiecień. Zobaczymy, co dla Was karty pokażą, jaka energia miesiąca kwietnia przed Wami, jakie informacje powinniście, drogie barany zodiakalne, otrzymać. Oczywiście zapraszam też osoby, które mają dużo planet w znaku barana w tym wykresie urodzeniowym, w kosmogramie. Może to być księżyc też w baranie, Wenus, znak wschodzący. Jeżeli z Wami ten znak rezonuje, zapraszam serdecznie. Popatrzymy, drogie barany, co dla Was w kwietniu, jaka energia tego nadchodzącego miesiąca. Już patrzymy, co dla Was. Jeszcze za chwileczkę mamy, kochani, nów w Waszym znaku zodiaku, więc to dodatkowo będzie taka silna energia do działania, więc myślę, że kwiecień to będzie Wasz miesiąc, moi drodzy. 29 marca mamy nów księżyca, także te energie powinny być dla Was niezwykle sprzyjające i tak będzie, kochani, bo dziesiątka monet, wspaniała karta na start, karta bogactwa, obfitości, budowania swojej pozycji materialnej tutaj, więc Wy skupicie swoje działania, przynajmniej część z Was, na właśnie tym sukcesie materialnym. Kochani, odczyty są generalne, więc ja zawsze staram się przekazać wielotorowo informacje dla Was. I dość ciekawy układ tutaj się nam zaczyna, bo mamy dziesiątkę, dziesiątkę buław, dziewiątkę. Czyli Wy coś kończycie, coś zaczynacie i ósemkę miecz. Dobrze. Moje drogie zodiakalne barany.
Tutaj informacja pójdzie wielotorowo, więc bierzcie to, co z Wami rezonuje. Część z Was w tym miesiącu kwietniu będzie pracować nad swoimi przekonaniami, bo część z Was może sięgnąć po znacznie, znacznie więcej, jak zrobicie porządek z przekonaniami, które Was ograniczają. Wy jesteście we własnym uścisku. Popatrzcie, ta postać na ósemce mieczy jest tak naprawdę przewiązana taką tasiemką, która dla mnie to tak szczerze powiem wygląda bardzo licho, wręcz jak papier toaletowy. Ta opaska na oczach ledwo się trzyma, ale wy tym tkwicie. Część z Was tkwi w tych ograniczających przekonaniach i co więcej, to prowadzi do ogromnych zmartwień. U części z Was do lęków, do nerwicy, do takich negatywnych rzeczy, do bycia w głowie, w głowie, w głowie. A Wy, drogie barany, musicie przyjść i działać. Zdecydowanie. Część z Was wzięła jeszcze na siebie rzeczy, które nie są Wasze. I dźwiga i ugina się pod tym ciężarem odpowiedzialności i czujecie takie przytłoczenie. Dziesiątka buław to jest właśnie taka karta, która mówi, że Wy już nie możecie złapać oddechu, tyle macie na swoich barkach, tyle odpowiedzialności, a postać na tej karcie dziesiątki buław ma już naprawdę tylko kilka kroków do celu. I mamy tutaj energię dziesiątki, dziesiątki, która nam się sumuje do jedynki. Wy też jesteście pierwszym znakiem otwierającym, słuchajcie, właściwie nowy rok astrologiczny. Także to wszystko pięknie tutaj się składa. Zobaczmy, jak to przesłanie zostanie uzupełnione. Dla części z Was już ten marzec jest też taki intensywny. Też się dzieje. Myślę, że dla Was szczególnie to będzie też taki miesiąc początków i końców. Te dziesiątki to tutaj są takie znaczące. Mamy tutaj dwójkę buław. Moi kochani, będziecie podejmować decyzje, które wypychają Was ze strefy komfortu i mamy tutaj energię ognia, Waszą energię. Część z Was będzie myśleć o tym, aby zmienić pracę i to doprowadzić do Waszego ogromnego sukcesu materialnego. Mamy tutaj dwójkę buław. Być może ta praca będzie też gdzieś w innym miejscu niż teraz mieszkacie.
Część z Was, popatrzcie się, jak te postacie są zgięte w tej samej pozycji. Część z Was martwi się właśnie o swoje zasoby finansowe, materialne i jesteście tak bardzo zmartwieni tym, co się dzieje, że nie widzicie rozwiązania, które jest koło Was. Piątka monet i dziewiątka mieczy mówi mi o tym, że część z Was jest w bardzo kryzysowej sytuacji, ale tutaj jest zalecana zmiana perspektywy, bo to rozwiązanie jest w Waszym zasięgu, ale trzeba wyjść z tej energii takiej ciężkiej, lękowej, depresyjnej i wyjść z tych przekonań, z tego, co Wam ciąży, bo ta energia jest tutaj bardzo ciężka dla części z Was, i popatrzeć za innym rozwiązaniem. Mamy tutaj dodatkowo, kochani, kartę wisielca, czyli Wy tak naprawdę utknęliście. Część z Was utknęła tak bez ruchu. Ani w prawo, ani w lewo, ani do przodu, ani do tyłu, w takim poświęceniu, w takiej stagnacji, w takiej pozycji, że świat się właściwie zatrzymał i Wy nie wiecie, co zrobić, jak pójść dalej. Jak pójść dalej. Ósemka kielichów wypadła, a pójść dalej w ten sposób, że pójść za głosem intuicji. Bo Wy macie, część z Was ma dobre rzeczy w życiu, ale te rzeczy przestały dla Was działać. Wy się nie czujecie szczęśliwi, Wy się nie czujecie autentyczni, Wy nie jesteście najlepszą wersją samego siebie. Ale popatrzcie się, tutaj na horyzoncie już jest słońce. Tak jak na dziesiątce buław postać już widzi swój cel. To będzie piękna, słuchajcie, dla Was też transformacja, zostawienie tego wszystkiego. Ja wezmę jeszcze jedną talię i już patrzymy dalej. Jak ten kwiecień dla Was, kochani. Już patrzymy. Jak ten kwiecień dla moich zodiakalnych baranów. Wy bardzo chcecie odejść od tej sytuacji. Ja to aż po prostu czuję na ramionach teraz to przygniecenie. <clears throat> Mamy tutaj kapłana, również z piątką. I mamy tutaj sprawiedliwość, 11. Słuchajcie, te postacie kapłan i sprawiedliwość są niezwykle podobne do siebie. Tylko że sprawiedliwość tutaj jest jak magik, ma jedną rękę podniesioną do góry z mieczem, drugą z wagą spuszczoną w dół. A tutaj kapłan ma dwie ręce wyciągnięte do góry.
Kochani, tak jak ósemka mieczy zaprasza Was do rewizji tych przekonań o sobie, ustawienia inaczej granic, tak samo karta kapłana. Dodatkowo jest to karta edukacji, więc być może część z Was wyjściem z tej trudnej sytuacji będzie rozpoczęcie nauki. Nauczenie się czegoś zupełnie nowego dla Was i to w sposób strukturalny, czyli nie będziecie się, część z Was przynajmniej nie będzie uczyć się sama, tylko będzie, kochani, szkolić się, być może nawet wrócić do szkoły, na studia, wszystko jest tutaj możliwe. I karta sprawiedliwości zaprasza do tego, żeby użyć też swojego kompasu moralnego, tak, w rozwiązywaniu swoich problemów, ale też myślę, że dla Was przyjdzie też rozwiązanie, kochani, faktycznie dla części z Was tych spraw legalno-prawnych, które pomogą Wam iść potem do przodu. Popatrzmy na karty księżycowe. Co dla Was tutaj, kochani? Z kart księżycowych w kwietniu. <laughs> No naprawdę powiem Wam, że te karty są niesamowite. Czas na działanie nów księżyca w baranie, odczyt dla barana. No i ten nów 29, czyli za momencik. Dla Was, drogie barany. Czas działać. Czas podjąć decyzję wraz z dwójką buław, nawet jeżeli ona jest trudna poza Waszą strefą komfortu, bo ona prowadzi Was do spełnienia materialnego, bogactwa, obfitości, wyjścia z tej pozycji braku, z tego martwienia się i wyjścia być może poprzez rozwiązania strukturalne dla niektórych z Was. Dla części z Was jest to zrobienie porządku z Waszymi przekonaniami i to Wam pozwoli się uwolnić z tej pozycji utknięcia, tego zawieszenia, stagnacji, poświęcenia dziesiątka tutaj, noszenie brzemienia za innych. Słuchajcie, kolejna karta odejścia od tego, co nie służy. No mam tu jednoznaczną informację, drogie barany. Bierzemy na tapetę moją talię kart, nieznana ścieżka. Popatrzmy.
Ja jeszcze dzisiaj bonusowo wybiorę dla Was takie dodatkowe informacje z kart Tea Leaves, liści herbaty. Zobaczymy, jakie informacje do nas przyjdą. Z nieznanej ścieżki, a ta mnie kusi. Dokładnie, podążaj za swoją pasją. Podążaj za największą ekscytacją w każdej chwili swojego życia. To jest kompas. To jest zachęta do tego, żeby wyjście z sytuacji trudnej, w której jesteście, znaleźć w oparciu o to, co daje Wam radość, co Was cieszy. Bo Wy jesteście, część z Was, w trudnej energii i mało Was rzeczy teraz cieszy. Natomiast jak znajdziecie ten moment, ten mały kroczek, czyli na przykład, nie wiem, pójdziecie na spacer, pobawicie się, nie wiem, z psem, kotem, porozmawiacie z kimś, wypijecie sobie kawkę, oglądniecie komedię, coś, co wprowadzi w ruch energię, która stoi u Was tutaj w głowie bardzo silnie. U Was kluczem jest działanie i to działanie w kierunku tego, co Wam daje, kochani, radość. Dobra, patrzmy teraz na liście herbaty. Ich jest bardzo dużo, ja sobie tak troszkę poprzekładam i zamieszam. I słuchajcie, to nie koniec, bo jest druga kubka, także ją też sobie tu poprzekładam, porozkładam i zamieszam. I już pytamy o to, co musicie wiedzieć. Nie wiem, mi się tutaj ta karta podoba, ją chcę. Kariera, tak, dokładnie. Tutaj miesiąc kwiecień jest w oparciu o Waszą karierę, o ten wzrost, jeśli chodzi o Wasz zawód, o Wasze gromadzenie dobra. Jest też, pojawiła się lilia z duchową miłością. Ciekawe. Ciekawe, co to może oznaczać. Słuchajcie, wraz z igłą i nitką mamy tutaj gwarancję spełnienia Waszego marzenia. Pięknie. Czy coś jeszcze? A część z Was będzie miało, słuchajcie, sprawy do załatwienia, relacje z kobietą, która jest starszą kobietą, tak? To będzie ktoś, kto na Waszej drodze stanie i będzie osobą, myślę, że pomocną. I ostatnia.
Część z Was, słuchajcie, będzie się mierzyć z drobnym, drobnym bólem serca, a właściwie ja bym to czytała jako taką tęsknotę. Tęsknotę za być może kimś z przeszłości. To oczywiście taka specyficzna wiadomość dla niektórych z Was. I jeszcze mnie kusi jedna karta. Sukces, kochani. Karta gwiazdy. Super. Spełnienie życzenia, sukces, sprawy dotyczące kariery. Dajcie mi koniecznie znać, jak te też nowe karty z Wami rezonują, czy chcecie ich więcej. Rozważcie subskrypcję kanału, żeby nie przegapić kolejnych odczytów. Zapraszam serdecznie po więcej na mój kanał, bo znajduje się tam dużo więcej. Mam nadzieję, że znajdziecie informacje, których możecie potrzebować. I do zobaczenia. Pozdrawiam.